Święto Niepodległości w Gnieźnie obchodziliśmy już tradycyjnie w kilku odsłonach, od części oficjalnej po akcenty rozrywkowe. Mszy w katedrze w intencji wszystkich, którzy walczyli o naszą wolność, przewodniczył prymas Wojciech Polak. Uroczystości ze złożeniem wiązanek kwiatów zostały zorganizowane na placu pod pomnikiem Bolesława Chrobrego, gdzie najpierw najmłodsi pokazali przebrania w konkursie Zostań Herosem Niepodległości.
Jestem decentariuszką. Mama wymyśliła ten skrój. I mama szyła, uszyła.
Przebrałem się za Józefa Hallera. Strój wypożyczyłem z Leszna, a pomysł wziąłem po prostu lubię tą postać oraz występowałem w przedstawieniu w mojej szkole i właśnie pani uznała, że bardzo idealnie nadaje się na Hallera.
Jestem Ignacym Janem Paderewskim. Pomysł? Po prostu lubię tą postać historyczną, a strój to z własnych pamiątek rodzinnych.
11 listopada przypomina nam, że wolność, którą obecnie się cieszymy, nie jest czymś oczywistym. Przez 123 lata nasi przodkowie, pozbawieni suwerenności, nie tracili nadziei i walczyli o to, by Polska wróciła na mapę Europy. Z ich niezłomnej postawy, odwagi i determinacji zrodziła się nasza dzisiejsza radość z odzyskania niepodległości. To hołd dla tych wszystkich, którzy oddali życie za wolną Polskę oraz dla tych, którzy działali na rzecz jej odrodzenia. Dziś, jako wolni obywatele, mamy przywilej i obowiązek dbać o tę wolność. Nie tylko wspominając bohaterów, ale także działając na rzecz przyszłych pokoleń. Obchody Święta Niepodległości w Gnieźnie to czas, by wspólnie przeżywać dumę i radość z naszej historii. Ulice miasta wypełniły biało-czerwone barwy. Słychać patriotyczne pieśni, a nasze serca biją w rytmie miłości do ojczyzny. Niech ten dzień będzie czasem refleksji, ale i radosnego świętowania, które łączy wszystkich Polaków, niezależnie od wieku, poglądów czy pochodzenia. Wspólne marsze, koncerty, spotkania, uroczystości, a także imprezy sportowe są świadectwem tego, jak silna jest nasza więź narodowa i jak wiele nas łączy. Dzisiejsze obchody przypominają, że wolność to wspólne dobro, które musimy pielęgnować i szanować.
Niezmiernie cieszy duże zaangażowanie w obchody najmłodszych mieszkańców pierwszej stolicy Polski, przedszkolaków i uczniów, którzy wzięli udział w naszym konkursie Zostań Herosem Niepodległości. To dzięki ich zaangażowaniu mamy okazję przypomnieć sobie, a może nawet dowiedzieć się o niezwykłych bohaterach sprzed ponad 100 lat. Nazwiska Józef Piłsudski, Józef Haller, Ignacy Paderewski są nam doskonale znane. Ale już posłanka na Sejm Janina Prystorowa, Maria Skórzewska, działaczka narodowa, czy Klara Słowińska, uczestniczka Powstania Wielkopolskiego, przypomniane w ramach konkursu, są już niekoniecznie tak znane. Drogie uczestniczki, drodzy uczestnicy, rodzice, opiekunowie, dziękuję Wam za to, że przypomnieliście nam te osoby. Drogie mieszkanki, drodzy mieszkańcy, to wspaniałe, że świętujemy tu razem z uśmiechem i z otwartymi sercami, czerpiąc siłę z naszej historii i przekazując jej lekcje młodszym pokoleniom. Niech Gniezno, miejsce narodzin polskości, będzie dziś symbolem jedności, nadziei i wspólnej radości z niepodległej, wolnej Polski. Dziękuję Wam wszystkim za obecność i życzę, by ten dzień był pełen dumy, wzruszeń i radości z bycia częścią tej pięknej, niepodległej wspólnoty.
Polska po 123 latach zaborów odzyskała niepodległość w 1918 roku. Święto Niepodległości jest obchodzone 11 listopada od 1989 roku.